Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz na moim kanale. Dzisiaj mamy takie kilka newsów z dużych zmian, które mogą zawitać do WOTA, które już zawitały lub zawitają. No i taką pierwszą tytułową rzeczą, e, o której powiem na samym początku, jest zmiana misji klanowych. To jest, od razu powiem, niepotwierdzone info, e, to jest tylko taka spekulacja, e, którą dostałem od jednego z naszych klanowiczów, który z kolei mają skądś gdzieś tam, nie wiadomo nawet skąd. Natomiast jest pewna spekulacja, która wydaje mi się bardzo ciekawa i warta wspomnienia. Mianowicie właśnie ta zmiana misji klanowych. Na czym ona ma polegać? Generalnie mm, mają się zmienić misje w ten sposób, że ma być ich więcej, mają dostawać bonusy bardziej aktywni gracze na misjach, żeby dostawali ty, tych nagród po prostu więcej z misji. Oraz mają być yy, w tych dalszych etapach, skoro misje będą dłuższe, w dalszych etapach mają być czołgi kolekcjonerskie oraz premium do zdobycia. To wydaje mi się bardzo interesujące, bo, e, interesujące, bo na horyzoncie mamy obiekta dziewięćset siedem, który był w supertestach, a nie wszedł do gry. Jeżeli ten czołg byłby za misje klanowe, bardzo bym się ucieszył, bo to by pomogło graczom free to play zdobyć pewnie bardzo dobry pojazd. Spodziewam się, że dziewięćset siedem będzie bardzo porządnym pojazdem, tak jak jest w normalnym wocie, w tym yy, wocie pecetowym. To by było naprawdę mega, gdyby Wargaming coś takiego wprowadziło i szczerze mówiąc trzymam kciuki, żeby coś takiego zrobili. Oczywiście te zmiany jak najbardziej na plus i w ogóle same misje klanowe wprowadzenie jest bardzo fajne, ale generalnie jestem za wprowadzeniem, tak, że jestem za pomysłem, żeby wprowadzić czołgi za misje. Różne, osobiste, klanowe, jakiekolwiek, natomiast to mi się bardzo podoba i takie pomysły będą bardzo pomagać graczom, którzy grają free to play. To jest bardzo dobry pomysł. Kolejną rzeczą, która wejdzie i będzie pudel polski. On będzie teraz w evencie, chyba nie tym z M S jeden, natomiast jest taka informacja, która nie jest za dobra. Ten pudel będzie miał nieco gorszy pancerz niż Bretanische Panther. Będzie nieco gorszy od Bretanische Panther, no szkoda, trudno. Będzie on, jest on oczywiście dużo łatwiejszy, łatwiejszy do zdobycia, on będzie za darmo, nie tak jak Bretanische Panther do kupienia, natomiast no szkoda, będzie trochę gorszy. Trudno, jakoś przeżyjemy. Grunt, że to jest pierwsza polska premka, na pewno będę chciał o nią zawalczyć. Kolejną rzeczą jest zmiany, które dużo weszły. Tak jak powiedziałem już, Lewandowski dostał buffa. Teraz czołgi takie jak główne turniejowe Kranvagn I S cztery, T sto dziesięć pięć czy F U dwieście piętnaście B dostały nerfy. Kranvagn dostał potężnego wbrew pozorom nerfa na obrót wieży, ta wieża obraca się tragicznie, tak samo jak wieże E pięć teraz obracają się bardzo wolno. Kranvagn dostał nerfa aż o trzynaście stopni na obrót wieży, to jest bardzo dużo. Ten czołg teraz naprawdę bardzo wolno się obraca, ma mniej H P. No i czego możemy się potem spodziewać? Ja bym się spodziewał zmiany mety troszkę na turniejach i w wykorzystaniu różnych innych czołgów. Może wreszcie jakieś inne czołgi zawitają, yy, może wreszcie będzie się dało bardziej pograć medami, takie jak S T B, bardzo bym chciał go zobaczyć na turniejach.
Mam nadzieję, że to coś zmieni w, te, w tej mecie oraz kilka czołgów dostało buffa. Takim jednym z fajniejszych i ciekawszych dla mnie buffów jest buff F V cztery tysiące dwieście dwa, ten brytyjski met dziesiątego poziomu z hashami. I o co chodzi? Ten czołg teraz nie będzie jeździł pięćdziesiąt, a sześćdziesiąt na godzinę i wydaje mi się, że on może być, mieć bardzo szerokie zastosowanie na turniejach. To może być naprawdę bardzo potężny met do objeżdżenia, ponieważ D P M na tych hashach jest potężny, a tam macie aż chyba dwieście dziesięć peny na hashu, więc ona naprawdę wystarczy, żeby przebijać dziesiątki od przodu na spokojnie. I to, ten jakby ta rzecz mi się wydaje, że właśnie ten buff będzie bardzo ważny właśnie w World of Tanks, Blitz i może zaważyć też o tym, co będzie wykorzystywane na turniejach. Kolejną rzeczą jest ten buff Centuriona, tak samo dziesięć na godzinę, zamiast czterdziestu będzie jeździł pięćdziesiąt. Bardzo fajny buffik. Centurion siedem jeden zostanie omówiony w następnym odcinku. Już mam przygotowany materiał, tylko muszę odcinek nagrać. Bardzo mi się przyjemnie tym czołgiem gra, powiem o tym w następnym odcinku. Na waszych ekranach była już w zasadzie bitwa gracza Decimo z naszego klanu na Vickersie Light. I tak jak widzicie, bitewka zagrana całkiem dobrze, poza paroma błędami, gdzie strzelał hekami troszkę niepotrzebnie i tutaj poza paroma też ryzykownymi wyjazdami bitewka rozegrana raczej poprawnie. Także napiszcie w komentarzach koniecznie, co myślicie o takich zmianach, jak właśnie wprowadzenie tych ulepszonych misji klanowych i czołgów właśnie za misję. Co o tym myślicie, czy to jest dobre, może nie, może macie jakieś inne zdanie, bardzo mnie to ciekawi. Napiszcie koniecznie na dole w komentarzach. Przypominam o zostawieniu like oraz subskrypcji. Jeżeli chcecie, żeby wasza powtórka znalazła się u mnie na kanale, to dla moich klanowiczów możecie mi ją wysłać na Discordzie na priv, a dla was, dla widzów, na, możecie mi ją wysłać na maila, mail jest w opisie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku.